Dziękuję za zajebiste 18. urodzinki. Zrobiłeś cool imprezę. Ja niosę tu nowinki. Dedykuję uśmiech i twój cenny czas. Dbałeś tu o atmosferę. Odwaliłeś kawał dobrej roboty. Pamiętny czas. Minęło kilka lat, a ja pamiętam disco polo. Należy, ziom, do ciebie. Śpiewałeś i zdzierałeś swoje gardło. Powiem ci, że było warto. Nagrywam rap, tu wjeżdża pełen hardcore. Dziewczyny zatańczone, kule dyskoteki obrócone. Dużo pite i palone. 18. urodziny pozostaną mi do końca życia. Dziękuję ci za najszczersze w urodzinach słowa. Tu o tobie, ziomek, mowa. Nie jeden głos schowa, ale nie ty. Zajebiście śpiewasz, pozdro Jasiek, pamiętna osiemnastka, uśmiech był Łukaszka. Zagrasz na niejednych urodzinkach, pewnie będzie pita flaszka. Twoje zdrowie, kurde blaszka, na zawsze będzie w mej pamięci imprezowa osiemnastka. Dziękuję szczerze, ziomek, ci sprawiłeś urodzin zajebisty czas mi i w pamięci to tkwi i zostanie ten czas w moim miejscu. Chwila, młodość mi przeminie, ja marzyciel wspomnieniami żyję. Może jak nadarzy się okazja, ja ci też zaśpiewam. Szczerze, różne klipy miewam. Pozdro, elo Jasiu. Pozdrawia cię tu dobry kumpel. Czekamy na imprezę. Tiger, człowiek kocur, niczym zwierzę.